Hej siemaneczko, z tej strony Abra i dzisiaj ten, kto pierwszy zużyje kredę, wygrywa wyzwanie. Mamy zarówno dwie kredy, jak i mega dużo akcesoriów, które mogą nam pomóc, ale warunek jest jeden. Nie możemy kredy po prostu wziąć i nią zacząć rysować. Nie, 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 to odpada. Możemy ją palić palnikiem, możemy ją rozwalić młotkiem, wrzucić nawet do wody, to chyba nic nie da akurat. Możemy z nią zrobić wszystko, tylko nie możemy nią pisać. Jedną kredę dostanę ja, jedną Maciek i ten, kto po prostu pierwszy ją skończy, wygrywa 1000 zł w gotówce. 1000 zł do zarobienia w tak krótkim czasie brzmi kusząco. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jak myślicie, czy wygram ja, czy też Maciek. A teraz zaczynajmy. Pytanie tylko, kto czego będzie używał i czyja taktyka okaże się być bardziej skuteczna. Wydaje mi się, że najlepiej byłoby zamoczyć kredę w wodzie, ciepłej wodzie, a potem na przykład ją zetrzeć na tarce do sera. Nie wiem, co tutaj robi tarka, ale w sumie zetrzeć kredę to może być całkiem niezły pomysł. Obiereczka także może się okazać tutaj przydatna. Chyba najlepiej byłoby to w sumie rozwalić młotkiem, ale wiesz co, ej, ale wiesz co, nie, właśnie umówmy się, że po prostu młotka na razie nie używamy, bo to może być zbyt proste, po prostu weźmiesz i bu, bu, bu.
Młotek jest mój, ja go sobie... No dobra, to w takim razie ja sobie rezerwuję palnik na sam początek.
Myślisz, że kredy da się stopić, stary?
Nie wiem, ale to musi być naprawdę hardkorowe, jak będzie tutaj taki ogromny płomień. Może to się zepsuje?
No dobra, zaraz zobaczymy, kto co weźmie, zaczynajmy, gościu. Ale zanim to, jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj. Doskonale wiesz, jaki to przycisk. Zaznacz także dzwoneczek, żeby cię nic nie ominął, bo szalone filmy są tutaj w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19. I serio, sub i dzwonek są mega ważne. Kliknij, a bylibyśmy ci wdzięczni. 25 tysięcy łapek w górę zagwarantuje kolejne wyzwanie na pieniądze. Może wy wymyślicie, co możemy następnym razem zrobić za 1000 zł. Napisz w komentarzach 25 tysięcy łapek i zrobimy coś. A także wpadajcie na nasze Instagramy Abra i ty, Maciek Podłaz-Zdunikowski.
Maciek Podłoga Zdunikowski.
Tam jesteście ze wszystkim na bieżąco, a nawet szybciej niż widzowie z YouTube'a i serio, warto wpadać na Insta. A ponadto wpadajcie także na TikToki Abra, YouTube, Macioch, macie teraz na ekranie, bo tam trochę się nawet dzieje. A teraz, gościu, jeśli jesteś gotowy, to myślę, że... Nie no...
Nie no, jeszcze nie zacząłem.
Nie rozwalaj. Wobec tego, jak dla mnie możemy zaczynać, no i teraz pytanie, co kto będzie używał? Ja wydaje mi się, że zacznę od takiej tarki, patrz.
Ja mam palnik. Zapalniczka, palnik i to musi zadziałać.
LOL! To jest genialne, patrz.
Nie. Nie, ej, to jakaś obieraczka do ziemniaków tak genialnie działa.
Ej, to jest do ziemniaków, nie wiem, ale patrz, to jest dobre, to jest całkiem niezłe.
Ale lol.
Patrz, jak to jest genialne, gościu, lol.
Lolo, ej, mi się wydaje, że ty masz mokrą kredę. Pokaż to. Stop, stop, pokaż to.
Ej, ona jest mokra.
Ej, ona jest mega wilgotna. Sami widzicie, że jej kolor w środku i na zewnątrz się różni, to dlatego, że z zewnątrz ona jest wilgotna, mokra, a przez to jest po prostu miękka. No i dlatego musimy zacząć od nowa, no bo Abra chciał oszukać.
Ja dostaję zieloną kredę, Maciek ma pomarańczową i ja i tak wygram, okej? On po prostu nie chciał przegrać i tyle, elo.
Ja tak jak mówiłem, będę startował od palnika, mam tutaj zapalniczkę, odpalamy wariata. Halo.
Ej, jak kreda jest sucha, to to już nie jest takie dobre, wiesz? Ej, to prawie nie działa, to prawie nie działa, stary.
Ej, no widzicie, od razu gorzej mu idzie, no.
Ej, lol, serio, patrz, to prawie nie działa.
Ty, czemu ten palnik nie działa, ja się pytam, bo...
Nie wiem, ale dlaczego moja obieraczka działała, a teraz już nie działa?
O, super, patrzcie, mam płomień, nie wiem, czy go widać.
Ej, myślisz, że to cokolwiek zrobi? Jak dla mnie nie.
Nie wiem, ale no musi, no to jest jednak płomień.
Ej, to zmienia kolor. Stary, patrz, jak to się pali!
Tu się <laughs> Co? Ej, ale myślisz, że to cokolwiek zrobi? Bo moja obieraczka to tak jakby chciała, a nie mogła.
Ej, to zmienia kolor, mega fajnie się pali, zresztą na pewno to widzicie, ale w sumie to chyba niewiele robi.
Ej, ona robi się szara, tylko tyle mogę ci powiedzieć. Ale czy ona się jakoś topi, albo...
Stary, widzisz, jak to się pięknie pali? Patrz!
Dobra, patrz na no, to się nic nie zmienia.
Ej, ale chociaż trochę ci ubywa, Ami.
Ej, ta obieraczka jest fatalna! No kurde, gościu, elo. Dobra, może śrubokrętem, patrz, jakbym to narysował.
Ej, ja zostaję przy tym ogniem.
O, patrz, śrubokręt już daje radę trochę. Ej, śmierdzi strasznie tą kredą, stary.
Tam, widzicie, ja go odstraszam.
No muszę Maćkowi przyznać, że jego taktyka jest całkiem dziwna, ale no wygląda to mega zjawiskowo. Serio, patrz. W sumie ona może się teraz mega kruszyć. Powiecie, Abra, dlaczego tego nie robisz? Tylko dlatego, że patrzcie, mu nie ubywa, więc dam mu trochę fory, okej? Dam mu trochę fory, żeby nie było, że oszukuję i cały czas sobie robię.
Gościu, ja zaraz wezmę tarkę i to tak będzie łatwo szło, zobaczysz.
Ej, ale myślisz, że będzie jakakolwiek różnica, jeśli to się nagrzeje? Jak dla mnie, jakbyś wziął to i po prostu w tę stronę robił, to chyba będzie taki sam efekt, wiesz, patrz.
Mam nadzieję, zobacz. W sumie to możemy sprawdzić. Patrz, to zobaczymy teraz, jak to działa ze zwęgloną kredą.
Ej, ja myślę, że ona może się połamać albo pokruszyć.
Ej, patrz, patrz, jak to się psuje łatwo.
Ej, to naprawdę jest takie mega kruche, ale też...
Tak.
Co?
Ej, serio.
Ej, weź, bo ty zaraz wygrasz, czekaj, ja to odkładam na statyw, bo ty jak wygrasz, to będzie masakra.
Wiedziałem, wiedziałem. Ta taktyka z palnikiem naprawdę zadziałała, tylko że już ta skorupa zniknęła i już nie idzie tak gładko.
Moje nie działa, no prawie nie działa, gościu. Nie no, trochę, patrz.
Ej, teraz już nie idzie, już teraz ta tarka.
Ej, a może nożem jakby to...
Ej, trzeba znowu palnik odpalać, a może coś innego?
Ej, nożem jest spoko, tylko że on jest cały mokry. Nie no, kurczę, jak tutaj kreda już jest... Patrzcie, tutaj jest kreda sucha, tutaj jest mokra, to z mokrego nie chce iść.
Ej, to działa całkiem fajnie, ta obieraczka. Czemu ty jej nie chciałeś niby?
No bo mi nie chce iść. Tak samo nożem, patrz, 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 nożem też nie chce iść.
Ej, no nie jest źle.
A może po prostu wezmę młotek i gościu, bum!
Nie, nie!
Teraz zamoczę sobie całą tą kredę.
Ale ja też chciałem to zrobić, ja też, stary, wrzucam teraz.
Dobra, czekaj, a może ona w ogóle stopnieje? Ej, czekaj, jeśli ona stopnieje, to spoko by było.
Mi się wydaje, że nie, ale woda zmiękczy na pewno tę kredę i łatwiej będzie się ją rozwalało.
Jest super miękka, no. Ej, a teraz może na tarkę.
Dawaj tarkę, dawaj tarkę.
Nie, to nie chce iść prawie, patrz. No, tak delikatnie, delikatnie.
No, raczej słabo, raczej słabo. Może tym. No tym już wiemy, że będzie szło dobrze.
Tutaj, nie no, ona jakby jest spoko, tylko że, wiesz co, tym nożem fatalnie idzie.
Ja wygrywam.
Mam wrażenie, że minęło jakieś 5-10 minut, a moja kreda nawet nie jest wykończona w połowie. Serio, widać, że ewidentnie ta tarka do sera, czy czegokolwiek, w sumie obieraczka dawała radę, ale tylko kiedy ta kreda była sucha. Serio, włożenie jej do wody to był no niemały błąd. Teraz jak ona jest mokra, to jedyne co można zrobić, to w zasadzie można zacząć pis.
Stary, co ty robisz?
No nie no, chciałem tylko ludziom pokazać, więc wychilluj.
No nie ma pisania, to jest oszukiwanie.
No to ty też sobie napisz tam kawałek. No ty, nie, no za dużo.
O!
Wydawało mi się, że serio to jest łatwiejsze wyzwanie. Maciek ma dużo mniej tej kredy.
No, tak mniej więcej z połowy już zużyłem.
A może to jest właśnie wina palnika? Może to jest wina palnika?
On jest genialny.
Ej, ona jest w ogóle super ciepła ta kreda. No ona jest super ciepła.
No, cały czas jest ciepła. Ja lecę z palnikiem drugi raz.
Nie no, no to ja chyba z tarką będę leciał, wiesz, ja chyba będę... Ej, to daje radę, gościu. To ewidentnie teraz daje radę. Patrzcie na to. Ta tarka jest serio dobra.
Ej, a z kolei mój palnik teraz nie chce działać, bo mam mokrą kredę. Sam zobacz, nie pali się.
Serio? Czekaj, pokaż.
Wcześniej był ogromny płomień, pamiętasz?
Ej, ona się nie pali teraz, bez jaj.
No nie, no straciłem najlepszą broń.
Dobra, ja mam tarkę, lecimy z tarką, gościu.
Ej, ja też chcę w takim razie tarkę, dawaj.
Nie, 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 tarka sło... Ej, ty masz palnik, ja mam tarkę, no gościu.
Mamy z Maćkiem wrażeniem, że ta kreda zaraz będzie płynna. Ej, serio, no stary.
Ej, ja bym już to wyłączył, zwłaszcza, że to moja kreda, ja tutaj decyduję.
Ej, kreda nie może być płynna, ale...
No nie wiem, ale tak wygląda, jakby naprawdę.
Ale tak wygląda. Dobra, weź to zabierz, zobaczymy, jak to wygląda. Wow, to jest węgiel, okej?
I to jest moja kreda, którą zaraz rozwalę w całości, no i wygram tysiaka.
Nie, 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 ja biorę tam swoją zieloną, biorę ją tu.
1000 złotych. Nie ma, nie ma, nie ma zielonej kredy. O, super, dzięki, teraz patrz, rozwalamy.
Boję się tego dostać, bo to pewnie... Nie, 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 nie.
No co, stary, 1000 jest mój.
O! Co tutaj się dzieje?
1000 jest mój. No nie, co?
Ej, słyszysz to?
Tak, słyszałem.
Słyszysz to?
No już nie ma.
Chyba już teraz nie ma. Dobra, wracam szybko po moją kredę. Oddawaj ją, gościu, ja to muszę wygrać, ja to koniecznie muszę wygrać.
Mi się wydaje, że ja jestem 100 razy bliżej wygranej niż Abra. Praktycznie 1000 złotych jest już moje. Sami zobaczcie, jak mi mało zostało na Abrze, dalej zostało dużo.
Dobra, ale ja mam mega chudą tą kredę, podczas gdy twoja jest serio gruba.
No dobra, ale ja mam ją właśnie zwęgloną i ona naprawdę fajnie schodzi na tej tarce.
Ej, u mnie też jest super, gościu, nie no, jak ja zaraz wygram, to się popłaczesz, eluwa, yo.
Dobra, teraz jedziemy obieraczką do ziemniaków czy marchewki. Ej, patrz, to wygląda jak taka marchewka. Mam obieraczkę do marchewki, dlatego to działa.
Ej, u mnie ona jest serio super chuda, widzisz to?
Ej, no serio, w sumie.
Ej, ty nie możesz tego wygrać, wepal gumę, typie.
Ale ja już kończę, za dosłownie 30 sekund już wygram.
Dobra, ten nożyk, nie, ten nożyk nie działa zupełnie, <laughs> serio, nóż nie robi tutaj zupełnie niczego. Dobra, dawaj tarkę, dawaj tarkę, gościu.
A weź se tak, ej, patrz, jaki fajny zrobiłem kolec. Ej, serio. To wygląda jak marchewka taka.
Ej, ta tarka, no dlaczego ta tarka prawie nie chce działać? Znaczy, niby działa, ale jakby nie chciała. Patrz, co tutaj się dzieje, gościu, o!
Problem jest w tym, że czym to jest mniejsze, tym ciężej to się rozwala. Ej, taka jest prawda.
Widzisz to? To ja to wygrywam, eluwa.
Ej, serio, gościu, ja już mam problem z tym. Jak ja mam to dalej rozwalać?
Młotkiem nie ma opcji, nie ma opcji, żeby młotkiem.
No co młotkiem, jak sobie przyniosłem, to powinienem móc skorzystać.
Namoczona kreda plus tarka, ja to wygrywam, stary, ja to wygrywam, patrz.
A ja ci mam mokrą, gościu, muszę to wygrać, no tysiąc musi być mój.
Ej, jak myślicie, kto ma teraz więcej? No w sumie chyba ja mam trochę więcej. Dobra, robimy, robimy.
Mi się wydaje, że jest naprawdę mega blisko, chociaż wydawało mi się, że ja tutaj prowadzę.
Kurczę, one wszystkie już, wiesz, mają tyle kredy na sobie, te strony tarki, że one już nie chcą.
Lecimy, lecimy. Tylko żebym sobie palców tutaj nie...
O!
Co się stało?
Rzuciłem tym czymś i...
Super! Mam przewagę!
Mokre. Nie, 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 nie.
Mam przewagę! Muszę to wykorzystać!
Dobra, nożykiem, już się nie... Ta tarka już nie chce współpracować. Dobra, nożem, nożem.
Ej, ale jest ciężko, jak masz taką małą kredę, serio.
Ej, tak, nie daje. Maćkowi naprawdę niewiele zostało, mi zresztą też. Nie, no to nic nie daje, no dawaj tą tarkę. Ty, a może ta duża tarka coś da?
Au, ej, zaciąłem się! Ej, serio? Ja jestem A! Znowu! Zahaczyłem o palec, to nie było fajne, ale 1000, no to jest 1000, trzeba wygrać.
Ja też robię, ej, to jest niemożliwe, gościu.
Jak to wolno idzie już na koniec, niemożliwe, serio.
Ej, to naprawdę nie chce iść. Dawaj śrubokrętem, stary.
Ej, śrubokręt może działać tutaj, serio, bo patrz, ja już po prostu nie mogę tego obierać. Ta obieraczka już się do niczego nie nadaje, dlatego biorę tarkę i mam nadzieję, że to mi pomoże wygrać.
Nie ma takiej opcji, ej, ale naprawdę, mu zostało ciuteczkę mniej. Ej, a jakbym robił to tak?
Ej, gościu, mega blisko, jestem mega blisko, ja już skończyłem praktycznie.
Nie, ja biorę obieraczkę, o.
Ja już skończyłem. Gościu, ja już kończę, serio.
Ej, ja też, patrz, ta o dobra, obieraczka już robi robotę.
Nie, to jest za małe, stary, żeby już robić, za małe. No nie mogę już.
Ile ci zostało? Patrz, mi zostało coś takiego. Nie!
No stary, mi zostało tyle.
Ej, to widać w ogóle? To widać na kamerze?
Tyle mi zostało, no okruszek, naprawdę.
Ja nie wiem. Ej, ja to robię, robię, wygrywam.
Także, no ja chyba już tysiaka mam w kieszeni. Słuchajcie, ja to chyba rozwalę młotkiem już.
Nie! No chyba możesz teraz. Nie, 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 ja to zrobię, ja to zrobię.
3, 2, 1.
Patrz, mam dwa takie małe. Szybka tarka. Nie, nie.
Bum!
Niestety podczas gdy mi zostały takie dwa małe kawałki kredy, niestety, no ale Maćkowi, no nie zostało już nic.
Nie niestety, tylko bardzo dobrze, że tak się stało. Patrz, to jest moja kreda.
Ale serio, tak blisko, takie dwa małe pypki mi zostały, że to jest po prostu jakiś hit. W związku z tym 1000 zł przekazuję tobie, bo to jest właśnie twoja nagroda w dzisiejszym odcinku.
Dobra, dziękuję.
Niestety, no ja okazałem się być gorszy, Maciek wygrywa kasę. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj. Doskonale wiesz, jaki to guzik. Zaznacz także dzwoneczek, żeby nic się nie ominęło, bo szalone filmy są tutaj w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie 19. Sub, dzwoneczek, bardzo ważne. 25 tysięcy łapek w górę zagwarantuje kolejne wyzwanie na pieniądze. Możecie już teraz pisać w komentarzach, co następnym razem mamy zrobić. 25 tysięcy i zrobimy to. A także obserwujcie nas na Instagramach Abra, Ety.
Maciek Podługa z Dunikowski.
Tam jesteście ze wszystkim na bieżąco, a nawet szybciej niż widzowie z YouTube'a. Wpadajcie także na TikToki, bo w sumie ludzie z TikToka dużo szybciej wiedzą, co nagrywamy, bo... Trzymajcie się, dobrego dzioneczka, eleczko i pół!